No i widzicie, moi drodzy, dalszy ciąg dnia politycznego, bo to taka data, taki dzień, czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku. Tu były krzaki, działki i nic więcej. A dzisiaj mamy piękny następny odcinek obwodnicy szczecińskiej. I to jest dlatego ten odcinek między innymi, że czwartego byliśmy mądrzymi ludźmi, mądrymi ludźmi i żeśmy mądrze zagłosowali. Musimy sobie wszyscy pogratulować, ale to wszyscy. I ci po tej stronie lepszej, i, tej, i ci po tej stronie gorszej. Dlatego, moi drodzy, bo to się wszystko ewolucyjnie odbyło, nie rewolucyjnie. Nie było, co najważniejsze, rozlewu krwi. I brat brata nie ciął, nie zabijał. I z tego powinniśmy być dumni. No i tyle. A tak ogólnie to przyjechaliśmy dzisiaj niedużo, no bo jakieś dwadzieścia kilometrów, ale ciągle pod górę. Więc cieszymy się. My jak my, ale nasze organizmy się cieszą. Do zobaczenia niedługo.